W czterech niemieckich krajach związkowych odnotowano w 2019 roku 1253 incydenty o charakterze antysemickim. Jak zaznaczył, kryzys koronawirusowy sprzyja propagowaniu teorii spiskowych. W Berlinie zarejestrowano 881 takich incydentów, w Brandenburgii 183, w Bawarii 178, a w Szlezwiku-Holsztynie 56. Ponadto 200 zgłoszono z pozostałych 12 krajów związkowych, ale w ubiegłym roku na ich terenie nie funkcjonowała ani jedna agencja RIAS. Jest oczywiste, że musimy zakładać w tym przypadku fakt nieobjęcia naszą wiedzą bardzo dużej liczby niezgłoszonych incydentów, zaznaczył szef Federalnego Związku RIAS. Według niego antysemickie oskarżenia i obelgi pojawiają się już nie tylko w internecie, ale także w przestrzeni publicznej, np. w trakcie demonstracji przeciwko restrykcjom antykoronawirusowym. Niektórzy uczestnicy tzw. higienicznych demonstracji w Berlinie i innych krajach związkowych wystąpili w maskach z żółtymi gwiazdami, noszącymi w środku napis nieszczepiony lub przeciwnik szczepień. W Bawarii przypięli sobie plakietki ograniczenia w wychodzeniu z domów to społeczny holokaust. Tymczasem jakoś nie słychać, aby Izrael miał jakiś problem z naszymi sąsiadami, a do nas zgłaszają się wciąż z kolejnymi roszczeniami. Nie wydaje wam się właśnie to, jak to nazwał Vogel, nader przerażające? Daj znać, co myślisz w komentarzach i sprawdź ten film, a zobaczysz, jak wraz z wami wydaliśmy 20 tysięcy złotych na ochronę polskiej historii.